Od kilku dni media, zwłaszcza amerykańskie, żyją zabójstwem Charliego Kirka, amerykańskiego prawicowego aktywisty i politycznego influencera, który został zastrzelony podczas swojego wystąpienia na Uniwersytecie Utah. Kirk był bardzo znaną postacią w Stanach Zjednoczonych, spotykał się z studentami na uniwersytetach i z nimi dyskutował. W środę odbyło się jego ostatnie spotkanie, na którym niestety został zastrzelony. Kirk właśnie odpowiadał na pytanie jednego z widzów. Widz zadał mu pytanie, czy wie, ile masowych zabójstw ma miejsce w USA. Na co Charlie zadał pytanie, czy uwzględniamy w tym przestępstwa popełnione przez gangi. I w tym momencie padł strzał. Tłum zaczął uciekać. Początkowo podejrzany był widz, który zadawał pytanie. Ten został zatrzymany, jednak po czasie został zwolniony, bo okazało się, że to nie on. W tym czasie na nagraniach z zamachu dostrzeżono prawdziwego strzelca. Trwały jego poszukiwania, aż przedwczoraj zatrzymano sprawcę. Okazał się nim być 22-letni Tyler Robinson. Motyw zabójstwa był polityczny, o czym mówi policja, FBI, gubernator Utah, na co wskazywać ma choćby wygrawerowany na kulach napis „Hej, faszysto, łap”. Jednak sam Tyler Robinson nie był zaangażowany politycznie, nie należał do żadnej partii, a w mediach społecznościowych nie wypowiadał się na tematy polityczne. Pojawiły się pewne informacje, że miał być związany z subkulturą lewicową, jednak te donosy nie są w pełni potwierdzone. Po zabójstwie Charliego Kirka w Stanach rozpętała się prawdziwa ideologiczna wojna. Prawicowe media zrobiły z Kirka męczennika, a lewicowe media starały się przemilczeć temat, w przeciwieństwie do części społeczności woke, która na social mediach zaczęła okazywać radość ze śmierci Kirka. Nagrywali TikToki, na którym pokazują, jak się cieszą i wyśmiewają to, co się stało. Reakcja tych ludzi oraz próba przemilczenia tematu przez media głównego nurtu sprawiła, że sprawa nabrała jeszcze większej skali. Ja dopiero po zamachu dowiedziałem się, kim jest Charlie Kirk oraz jakie ma poglądy. Z większością jego poglądów się nie zgadzam. Był lekkim szurem i wierzył w absurdalne rzeczy. Jednak reakcja niektórych ludzi, w tym cieszenie się z jego śmierci, są odrażające i nie powinny mieć nigdy miejsca. Kirk był ekstremistą wierzącym w wiele teorii spiskowych i szerzącym szkodliwe poglądy. Kwestionował globalne ocieplenie, był antyszczepionkowcem, skrajnym proliferem, wspierał Izrael w wojnie z Hamasem, kwestionował ludobójstwo i głód w Gazie, oskarżał Zełenskiego oraz Ukrainę o celowe przedłużanie wojny z Rosją.
Oraz, co dość ironiczne, był wielkim zwolennikiem prawa do posiadania broni. Kiedyś nawet powiedział, że warto ponieść koszt kilku zgonów od broni palnej każdego roku w zamian za prawo do posiadania broni. Można było go nie lubić, można było się z nim nie zgadzać, ale zabicie faceta, a potem cieszenie się z tego, to jest absurdalna zwyrodniałość. Ale myślę, że tego typu reakcje zdarzają i będą się zdarzać po obu stronach konfliktu politycznego. Po prostu niesprawiedliwość dostrzegamy tylko wtedy, gdy spotyka ona kogoś, kogo popieramy. Charlie Kirk miał swój program pod tytułem Przekonaj mnie, gdzie jeździł po całym kraju i dyskutował ze studentami. Dyskusje zwykle były bardzo zażarte, ale też bardzo ciekawe. Kirk potrafił zagonić rozmówcę w kozi róg, lekko mówiąc, wykorzystując swoje doświadczenie medialne, był świetnym mówcą po prostu. Potrafił udowodnić brak argumentów po drugiej stronie. Charlie Kirk był jedną z najbardziej wpływowych młodych osób w konserwatywnym środowisku. Był przedstawicielem środowiska MAGA. Był również zwolennikiem Donalda Trumpa. Nawet na kilka minut przed śmiercią rozdawał czapki z hasłem Make America Great Again. Donald Trump na całą sytuację zareagował jak na narodową tragedię. Wydarzyło się to mniej więcej w tym samym czasie, kiedy do Polski wleciały rosyjskie drony. I to na zabójstwie Charliego skupił się Donald Trump. Charlie Kirk był jednym z najmłodszych i najbardziej wpływowych stronników Donalda Trumpa. Gdy został postrzelony, to na stronach Białego Domu pojawiła się prośba o modlitwę, a gdy nadeszła informacja, że nie udało się go uratować, to Trump nakazał opuszczenie flagi do połowy masztu. A sam Trump na wieczór zwołał media i wygłosił bardzo emocjonalne ogłoszenie.
Mission was to bring young people into the political process, which he did better than anybody ever, to share his love of country and to spread the simple words of common sense. On campuses nationwide, he championed his ideas with courage, logic, humor, and grace. It's long past time for all Americans and the media to confront the fact that violence and murder are the tragic consequence of demonizing those with whom you disagree day after day, year after year, in the most hateful and despicable way possible.
W Izbie Reprezentantów również postanowiono złożyć hołd Kirkowi minutą ciszy, którą niestety przerwali demokraci.
Wait a minute, wait a minute. The House will be in order. The House will be in order.
Również u nas w Polsce, w Sejmie, chciano uczcić pamięć o Kirku minutą ciszy. Następnie dość dziwne przemówienie wygłosiła posłanka Maria Anna Żukowska.
14 czerwca tego samego roku, niedawno, zamordowano wraz z mężem polityczkę demokratów, Melissę Hortman. Nie przypominam sobie, żeby prawica wówczas tak energicznie domagała się w tej izbie wspomnienia jej pamięci. W związku z tym proszę o powstanie, żeby uczcić pamięć zmarłej Melissy Hortman. Zabitej tragicznie, zmarłej tragicznie poprzez śmierć w wyniku zabójstwa nacechowanego politycznie. Jestem niewierząca, nie będę się modlić. Prosiłam o minutę ciszy, pani poseł. Może pani to uszanować? Może.
Sytuacja polityczna w Stanach Zjednoczonych jest na tyle napięta, jest tam na tyle dużo skrajnych emocji i argumentów, że nie jest dziś wielką niespodzianką, że do czegoś takiego doszło. Można było się tego spodziewać. Nawet Charlie Kirk zakładał, że coś takiego może się wydarzyć. Występował w kamizelkach kuloodpornych oraz miał ze sobą ochronę. Dla prawicy w Stanach Kirk został męczennikiem. Został zabity z zimną krwią podczas debaty na oczach mediów. Przez to jego słowa i programy nabierają dla wielu dziś większego znaczenia. Jedną z najważniejszych wartości dla Kirka była jego rodzina i to chyba jest w tym wszystkim najsmutniejsze, że osierocił swoje dzieci. Dzieci te często pojawiały się z nim w mediach i były bardzo dobrze znane jego widzom. Ostatnie dni życia Charliego Kirka to była walka o sprawiedliwość dla Ireny Załuckiej, która została zamordowana przez czarnoskórego recydywistę. Media również, tak jak w przypadku Kirka, próbowały przemilczeć temat, ale spotkało się to z jeszcze większym podgrzaniem całej sprawy. I to również jest bardzo głośny temat w Stanach Zjednoczonych. Wiralowe są porównania, jak wygląda reakcja społeczności prawicowej po śmierci Kirka, czyli wiece i pokojowe marsze, kontra jak to wyglądało, gdy kilka lat temu zginął George Floyd, a ruch Black Lives Matter pustoszył i palił w miasta w licznych protestach. Wydaje się, że całe wydarzenie pokazuje nie tylko, jak Ameryka jest podzielona, ale też jako my, ludzie, zaczęliśmy traktować politykę jako sport drużynowy. Wszyscy mamy swoje barwy klubowe, kibicujemy swoim i nienawidzimy przeciwników. Problem w tym, że dzieje się to po obu stronach. Gdy ktoś umiera z prawicy, to lewica stara się to bagatelizować albo szydzić. A gdy ginie ktoś z lewicy, to część prawicy robi dokładnie to samo. W efekcie nie ma już zwykłych ludzi, z którymi po prostu można się nie zgadzać. Mamy wrogów, których trzeba wyeliminować z przestrzeni publicznej. To nie jest normalne i prowadzi nas w bardzo złym kierunku. I jasne, Kirk miał swoje skrajne poglądy i potrafił być agresywny w dyskusjach. Często mówił rzeczy, które były szkodliwe. Ale jeśli naprawdę ktoś uważa, że najlepszą odpowiedzią na słowa są kule, to znaczy, że kompletnie przegrał intelektualnie. Jego śmierć nie rozwiązała żadnego problemu, a wręcz przeciwnie, pogłębia wszystkie. Zamiast dyskusji o tym, jak walczyć z radykalizacją, mamy jeszcze większą polaryzację. Zamiast rozmowy o tym, jak zmniejszyć przemoc, mamy jeszcze więcej przemocy słownej w sieci. Wszyscy tylko krzyczą na siebie nawzajem, a nikt nie szuka rozwiązania. Jego śmierć tylko zradykalizuje środowiska prawicowe w Stanach Zjednoczonych. I to jest najgorsze, bo już teraz widać, że z tego zamachu zrobi się kolejny element wojny kulturowej. Prawica zrobi z Kirka męczennika, a lewica będzie mówić, że sam sobie zasłużył, a zwykli ludzie zostaną gdzieś po środku, zmęczeni całym tym wiecznym konfliktem. A tymczasem na koniec dnia ktoś naprawdę stracił życie. I nieważne, czy go lubiliśmy, czy go nienawidziliśmy, powinniśmy potrafić powiedzieć, że to nie jest w porządku.